Dobra, dobijam gazu do tej starej padliny. Ta padlina ma już prawie 21 lat będzie miała zaraz. Co się stało? Nie mogłem dobić gazu na tych zaworach, bo już było za wysokie ciśnienie, a już opróżniam resztki butli, bo mam dwie butle zaczęte, jedno kończę. Znaczy jedno skończyłem, drugą teraz zacząłem. No to co? Dodaję gazu na linię ssącą. Ok, znalazłem tutaj taki port. Akurat kurwa jest na defroście. I co trzeba robić? Trzeba to robić bardzo, bardzo, ale to bardzo powoli, ok? Bo te kompresory są takie czułe, że to tragedia jakaś jest. No, jeżeli znajdziecie coś takiego na linii ssącej, możecie dawać gazu. Najlepiej sobie kupić, ja sam się będę musiał zaopatrzyć w tak jakby, już chyba wspominałem kiedyś o tym. To jest po prostu taka tubka do dodawania gazu. Ona rozpręża gaz i nie dostaje kompresor gazu w postaci cieczy, tylko w postaci gazu, czyli nie w postaci płynnej. Czyli nie można go tak łatwo rozpierdzielić. I można wtedy śmiało dodawać gazu. Dobra, dodam gazu. Dodałem 5,5 kg, przede mną jeszcze 11,5. Staram się dodawać średnio 1 gram na sekundę. Na razie nic nie dodaję, bo jest na defroście. A zresztą dam mu trochę. Będę mu normalnie dawał. Dodaję gazu, oczywiście obserwując wagę. Na tym się po prostu... Nie no, trochę za szybko. No, powiedzmy. Tym się będę sugerował, będę się sugerował wagą. No i tak powoli, powoli. Wolę być ostrożny, mam nadzieję, że się nic nie stanie. No i ten. No taki, no stary, to strasznie, 2002 rok, kurwa. Nie uwierzyłbyś, człowieku. Zobaczcie. 2002. Stary typ. Myślałem, że będę mógł włączyć te unity, te klimy wszystkie na tryb chłodzenia. Wtedy mógłbym normalnie sobie dodać gazu, ale niestety nie ma takiej opcji, nawet z pozycji master controllera. Nie wiem czemu. Bym musiał chodzić do każdego pokoju, w każdym pokoju włączać klimę. Plus do tego gdzieś tutaj jest czujnik, który bym musiał ogrzać. Tylko nie wiem, gdzie ten czujnik jest. Nie wiem, gdzie to jest.
Gdzieś to jest czujnik zewnętrzny, który czyta jakby zewnętrzną temperaturę i musiałbym go ogrzać palcami, żeby po prostu... O, chyba to jest nawet to, mi się wydaje. To jest chyba to. I on czyta temperaturę z zewnątrz, tak, to jest na pewno to. Z tego co wyczytałem, bym musiał go ogrzać, żeby klima w środku chłodziła, bo inaczej to by wszystko przekłamywało, ok? Czyli są takie myki. No nie dało się normalnie dodać, więc dodaję tak o, na dziko. No ale zaczyna to powoli jakoś chodzić, także spoko. Okej. Może do poniedziałku się wyrobię z tym dodawaniem gazu. O jest. No to na razie, cześć.